Znowu mnie obcięli. Siemano, z tej strony Mrożon, mamy sto dni do matury, tak, to jest niesamowity, specjalny odcinek. I od razu wam powiem, jak zacząłem nagrywać to we wrześniu ten program, to słyszałem takie komentarze od różnych osób, że o, zrobisz tam, porobisz miesiąc, półtora i ci się znudzi i nie dokończysz tego. A tu już, proszę bardzo, już jest tak, wrzesień, październik, listopad, grudzień, no i styczeń jest już, no nie koniec, ale prawie koniec stycznia i sto dni zostało tylko w sumie luty, marzec, kwiecień, no trzy miesiące. I naprawdę ten program się robi bardzo fajnie i dziękuję na początku wszystkim, którzy oglądają to, ci, którzy oglądają od samego początku, to wam szczególnie dziękuję. Zdaję sobie sprawę, że prawdopodobnie nie ma ani jednej osoby, która obejrzała każdy odcinek od początku do końca, bo wiem, że na przykład z-, rozmawiam z kilkoma osobami, które tam na bieżąco są, ale na przykład jak był odcinek o kucykach, no to nie, to nie bardzo, więc, <laughs> więc może nie są wszyscy, ale po prostu dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że oglądacie i że wam się podoba i że komentujecie, w szczególności tym dziękuję, bo to jak komentujecie i można z wami popisać, to jest, to jest, no, no to jest coś super, no to jest taka właśnie integracja, to już nie są tylko jakieś tam cyferki w wyświetleniach, to nie są cyferki przy łapkach, tylko to są już, no też cyferki przy komentarzach, ale, ale właśnie to jest jakiś, no coś napisane, że fajne, że niefajne, że inne zdanie i tak dalej. No cóż, misiaczki, mamy sobotę i ja mam ferie. Większość z was prawdopodobnie dopiero skończyła tydzień, także mam nadzieję, że ten tydzień, który teraz był tydzień bez X dni do matury, przeżyliście jakoś. Niestety musicie przeżyć jeszcze jeden taki tydzień bez tych vlogów, ale widzicie, macie tak na środku taką wisienkę słodziutką w sobotę mm, w postaci tego oto materiału. Ja powiem tyle, że moje ferie na razie są w domu, siedzę w domu, coś tam robię, pracuję nad takim nowym projektem, właśnie robię do niej stronę internetową, a przy okazji robię matury i tak, coś tam robię, jednak tu mam matematykę, coś tam gdzieś tam też fizykę, mimo że w ogóle wcześniej tego nie robiłem i tak poanalizowałem to wszystko i tak doszedłem do wniosku, że będzie dobrze, tak? Będzie dobrze. No i dobra, jeśli chodzi o to, co robię, to w sumie tyle. Siedzę sobie, gram, rozwiązuję zadania, coś tam pomagam w domu, niedługo jadę do, do Wrocławia. No dobrze, dobrze, ale w końcu chodzi nam o punkt kulminacyjny, czyli zapowiadany już wcześniej konkurs. A zadaniem konkursowym będzie zasubskrybowanie tego kanału, danie łapkę w górę pod tym filmem i skomentowanie w treści biorę udział. Aha, nie ma tak dobrze. Zadanie jest dosyć obszerne i każdy może dopasować je do siebie. Chodzi o zrobienie czegoś, czegokolwiek związanego ze mną, czy tam z moim kanałem, Co po prostu mi się spodoba, tak? To jest zadanie. Nie jest ono jakieś sprecyzowane, czyli to może być zarówno obrazek, a tak przy okazji ostatnio na maila dostałem bardzo fajny obrazek Fluttershy i wam tutaj go wrzucę. I mimo że jest on trochę w innym stylu niż oryginalny kucyk, to i tak mi się bardzo podoba, dziękuję bardzo. Także wracając do konkursu, może to być zarówno właśnie jakiś obrazek, to może być, nie wiem, grafika na tło, na kanał na YouTubie. I jeśli ktoś akurat chce coś takiego, no to w opisie podam wam link do, do takiej strony, gdzie tam są podane wymiary, bo to też musi mieć jakiś tam konkretny wymiar. Jeśli ktoś chce mi zrobić awatara, no to tak samo. Jeśli ktoś chce zrobić filmik typu najlepsze momenty X dni do matury, <clears throat> to także mi się to na pewno bardzo spodoba. Jeśli ktoś chce zrobić, nie wiem, co jeszcze. Napisać wierszyk też może napisać wierszyk, no wiecie, to obojętnie co, obojętnie co. A teraz kilka takich słów, co, nie wiem, co ja lubię, tak? No to już wiadomo, lubię kucyki, więc jakikolwiek, nie wiem, motyw z jakiejś grafiki, z gdzieś tam, gdzie jest moja mordka i na przykład z tyłu jest inny kucyk, no to, to jest fajne. Ja na przykład o, jestem tym kucykiem, jakby ktoś się tak chciał wiedzieć, jak ja się, z którym kucykiem się uosabniam. On się nazywa Pinkie Pie. Ona, przepraszam, ona. Także już macie pole do popisu. Jeśli chodzi o kompilację i ktoś by chciał tą kompilację zrobić, to też nie ukrywam, że zrobiona dobrze na pewno mi się spodoba. I spokojnie czasu będzie bardzo dużo, ponieważ to ma między innymi też dotyczyć, jeśli ktoś by chciał właśnie konkretnie do programu X dni do matury, no to wiadomo, tu jeszcze jest sto dni dokładnie do zakończenia, a jeśli to miała być kompilacja, no tak od początku do końca, no to wiadomo, że nie można zrobić, bo tych dni brakuje. A więc w takim razie czasu daję bardzo, bardzo dużo, ponieważ czas na wysłanie tych prac do mnie to będzie aż do końca waszych wakacji, czyli do trzydziestego pierwszego sierpnia. Mówię waszych, bo w większości yy, moi widzowie są to uczniowie klas, mówię, liceum, gimnazjum, czy tam podstawówki, bo ja tam będę miał teraz wakacje prawdopodobnie do października, czyli do trzydziestego pierwszego sierpnia możecie wysyłać do mnie te prace na mail kontakt podłoga mrozo małpa w p kropka p l, ten, ten mail też będzie w opisie. W temacie napiszcie dużymi konkurs i musicie tam oprócz tej pracy, którą załączycie, czyli mówię, co to tam będzie, co tam chcecie, czy jak to będzie coś większego, no to wiadomo, link, nie wiem, do Dropboxa, bo gdzieś tam duże linki, no dacie radę, jak ktoś tam będzie chciał, to, to ogarnie. Yy, I z taką notką, że wyrażacie zgodę na to, żebym ja to gdzieś opublikował, yy, wiadomo, z uwzględnieniem waszego autorstwa, bo na przykład jeśli ktoś będzie chciał zrobić tą grafikę na tło i mi się spodoba, no to chciałbym ją użyć, oczywiście z zaznaczeniem, że to nie ja robiłem. A teraz oczywiście najfajniejsza rzecz, czyli nagrody. No na tą chwilę, na ten Na ten moment, czyli na, na moment, kiedy to nagrywam, yy, przewiduję nagrodę na pierwsze miejsce w postaci, nie wiem, gry. Ale czy to tam, nie wiem, chcecie gift code'a do Minecrafta, czy to ma być jakaś gra na Steamie, czy to ma być gra na Originie, nie wiem, Battlefield trójka, czy dodatek do tego Battlefielda, czy, nie wiem, subskrypcja sześćdziesięciodniowa w Star Wars The Old Republic. No, nie wiem, no co tam chcecie, do wysokości stu złotych. Ale naprawdę, jeśli tych prac będzie trochę i będą one naprawdę fajne, ładne, estetyczne i w ogóle fajne, no to myślę, że nie będzie problemu, żebym dorzucił coś na, nie wiem, drugie, trzecie miejsce i no po prostu będzie, nie tylko pierwsze miejsce będzie wyróżnione w postaci jakiegoś tam podarunku. No nie wiem, no słuchajcie, to zależy od was, zależy od was, co wy przygotujecie, czy mnie zaskoczycie, czy nie. No dobra, mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jeśli coś nie jest jasne, jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tego, co lubię, czego nie lubię i tak dalej, no to możecie pisać albo w komentarzach, albo pisać do mnie tam na maila, albo na prywatną wiadomość na YouTubie, no po prostu co kto chce. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, dziękuję wam bardzo serdecznie, że przez tyle czasu utrzymaliście się ze mną przy tych vlogach. Mam nadzieję, że te sto dni kolejne także będziecie tutaj ze mną. No, no to do zobaczenia po feriach. Trzymajcie się. Cześć. Słuchajcie, od niedawna gram sobie w taką grę My Little Pony autorstwa Gameloft. To jest gra, w której się buduje Ponyville, stawia się jakieś tam domki, no coś typu, nie wiem, Farmville, Cityville na Facebooku, z tym, że ta gra jest tylko na tablety. Ja tableta nie mam, <laughs> ale ściągnąłem sobie taki program Genymotion. Jak ktoś będzie chciał, to mogę podrzucić jakieś tam linki, gdzie to pobrać. Ten program jest darmowy do użytku takiego zwykłego, czyli niekomercyjnego i po prostu ściągnąłem sobie to, żeby w to pograć. Jeśli ktoś by chciał, albo ktoś gra, bo ma tablet, to zaproście mnie do znajomych i mój nick na Gamelofcie to mrozo dziewięć cztery i no i co, jak gracie, to nie wiem, napiszcie w komentarzach, jakoś się zgadamy, bo, bo nie mam komu wysyłać prezentów, no.